I wyruszamy w wycieczkę rowerową spod apart hotelu Delta Royal. W planie jest dojechać do Doliny Chochołowskiej, potem Chochołowską, a potem się zobaczy. Skręcamy do góry. Można by też pojechać dołem, drogą pod reglami, ale dzisiaj może być tam błoto, więc przejedziemy sobie przez Kościelisko i wyjedziemy już u podnóża doliny. No i drogą Sywarne dojechaliśmy do drogi Nędzy Kubińca, także skręcamy tu w lewo. No i troszkę trzeba było podjechać w górę. Według mapy chyba około 100 metrów, a teraz już będzie zjazd. Ale zjazd z jakimi widoczkami. No i tutaj jak opuściliśmy drogę Nędzy Kubińca, to już jest znowu cisza, spokój. Cisza, spokój, ładne widoki, fajny zjazd. No jechałbym tu szybciej, ale nagrywam, to pojadę powolutku. 16 minuta, trzeci kilometr. Dzisiaj jedziemy większą grupą, więc to będą takie bardzo słabiutkie czasy przejazdu. No bo jedziemy bardzo powolutku. Dokładnie 17 minut 3:20. Jesteśmy na 926 metrów nad poziom morza, godzina 11:11. Bardzo przyjemna tutaj dróżka. Postaram się to z Google'a narysować to i wrzucić, bo no nie jedziemy tak jak nawigacje sugerują. Ja tutaj jeżdżę tędy, bo to po prostu jest mały ruch i ładne widoki. Nie bardzo mi się chce tą wojewódzką drogą tam dołem jechać, wąchać spaliny. I właśnie z Kościeliska wjechaliśmy do Witowa. Prawie 4 km za nami. W 20 minut. I przed samym Czarnym Dunajcem, przed rzeką, przed mostem skręcamy w lewo. Teraz, a pewnie z kilometr taką szutrówką i będziemy u wlotu Doliny Chochołowskiej. Już będzie Chochołowska. Jak widzicie, tłumy tu ciągną. No i wjeżdżamy. Tu jak zawsze masa parkingów. Pierwszy po 15, dalej po 20. Wypożyczalnie rowerów elektrycznych. No jest tych biznesów tu co niemiara. No i jesteśmy już za kasami. 3 rowery, 3 osoby, 55 zł. Ciśniemy asfalcikiem do góry. Asfalcik się skończy za chwilę, ale na razie się bardzo fajnie jedzie. Bez większego wysiłku dwie dyszki. Jedzie się przyjemnie. No troszkę za dużo ludzi. W tygodniu myślę, że byłoby przyjemniej. No tak to trzeba uważać, bo różnie bardzo chodzą. 9 kilometr, 47 minut.
976 metrów nad poziom morza. Czarno. <laughs> Jakoś trzeba będzie się przebić. 9,5 km, 980 metrów nad poziom morza, 50 minut. Kończy się asfalt. No i w sumie jedzie się nie najgorzej. Większym problemem są tłumy ludzi, takie skupiska, korki, niż te kamienie. Ale widoczki rekompensują wszystko. No i z 500 metrów był taki trudniejszy podjazd, a teraz znowu się bez problemu jedzie. Tam kapliczka na Chochołowskiej. Dzisiaj to naprawdę pielgrzymki. Krokusy podobno były tydzień temu albo dwa. Teraz nie ma. Myślałem, że już będzie mniejszy tłok. Tam gdzieś na 12 Grześ. Może tam pójdziemy, no zobaczymy, jak ekipie sił starczy. A tam już w oddali schronisko na Polanie Chochołowskiej. No w tym momencie słabo widoczne. No jesteśmy pod schroniskiem. 13,8 km. Prędkość 8 na godzinę. Godzinę 42, ale to z kilkoma przystankami. Tak to wygląda, tak wygląda przepiękny widok. I udało się wyspindrać na Grzesia 1653. A takie tu mamy widoczki. W sumie od schroniska szliśmy godzinę 40 i przeszliśmy niecałe 2,5 km. Ale tak generalnie w wolnym tempie. Tu można iść na Rakoń Wołowiec. A tam gdzieś jest Dolina Chochołowska. No widoczki są tutaj nieziemskie. Przyszliśmy stamtąd. Jeszcze Wam tu pokażę kierunek na północ, czyli w kierunku Krakowa. Powinno być gdzieś po lewej widać Babią Górę. O, tu jest. A tam Babia Góra. No jest tu bajkowo pięknie. A wszystko dzięki temu, że przyjechaliśmy do Chochołowskiej rowerami. Jakbyśmy szli 3 godziny, no to by już nam zabrakło dnia, żeby tutaj na Grzesia podejść. Także fajny patent. Dobrze, że Chochołowską można rowerami jeździć, bo można pójść gdzieś dalej, nie tracąc czasu na nudny spacer dolinką, tylko na takie piękne widoki, choćby z Grzesia. Polecam. Zostaje nam teraz zejść do schroniska na obiad, a potem rowerami do Kościeliska. No i to będzie koniec dzisiejszego dnia. Jutro rano powrót do Krakowa. Dajcie znać, czy takie materiały Wam się podobają, czy warto to nagrywać. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.